Uzyskane rekomendacje, które przybliżyły działalność konkurencji, pozwoliły stworzyć plan na pozyskanie dofinansowania działalności startupu Lumekko, a także możliwości skalowania produkcji.
Kolejną korzyścią poznania coacha było nakreślenie przez niego planu finansowego,
Zweryfikowanie możliwości wykorzystania odpadów poprodukcyjnych i na tej podstawie określenie ścieżek rozwojowych.
czyli co zrobić dalej, jakie są kolejne kroki.
Współpraca była bardzo intensywna i merytoryczna, bowiem po przedstawieniu propozycji ścieżek rozwojowych w kolejnym etapie otrzymaliśmy wykaz niezbędnych inwestycji do realizacji projektu, analizę szacunkowych kosztów projektu i co najważniejsze, wskazanie źródeł finansowania.
Był argumentem, by kontynuować swoje przedsięwzięcie, by starać się o pozyskanie funduszy, które pozwolą na zatrudnienie pracowników, czy też rozbudowę zaplecza produkcyjnego.
Dzięki zastosowaniu narzędzi mentoringowych, zadawaniu takich odpowiednich pytań z pozycji obserwatora i eksperta do spraw innowacji, nasz projekt ewoluował.
Również sam fakt potwierdzenia zasadności naszego pomysłu i wdrożenia go w życie.
Doprecyzowaliśmy innowację produktową i marketingową. Określiliśmy mocne i słabe strony biznesu. W trakcie samego trwania projektu pozyskaliśmy nowych partnerów, w tym partnerów naukowych, do wspólnej realizacji projektu.
Tym przedsiębiorcom, którzy są na początku swojego rozwoju, którzy szukają kierunku do działania, czy też takim, którzy utknęli w pewnym momencie i potrzebują rozwiązania problemu.
Można to zrobić przy udziale wyspecjalizowanych fachowców, którzy pomogą spiąć biznesowo taki pomysł.
Tego typu projekt jest skierowany do wszystkich przedsiębiorców. Nie ma tutaj żadnych ograniczeń.
Serdecznie polecam każdemu młodemu przedsiębiorcy ścieżkę Innovation Coach.